No cóż, dobra, nie będę cię stresować. Już, nie denerwuj się. A, no to już przy okazji posiedzisz tutaj, tak? Dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym filmie. Kolejny vlogmas przed nami, zimowy. Przepraszam cię, ale ogon musisz wyjąć spod mojego sweterka. Zimno jest po prostu jak, jak nie wiem, no jakby co najmniej zima była. Naprawdę, szczerze, odkąd tutaj mieszkam, to nie pamiętam, nie było. Wszystko na zewnątrz jest białe i to nie jest białe od śniegu, bo śnieg nie padał. Ale mówię wam, pokażę wam, poświęcę się i wyjdę. Jest biała trawa, wszystko jest na zewnątrz białe, samochody, a wiecie jak to jest, nie? <laughs> Także e, trzeba było to wszystko e, odmrażać i skrobać rano. W każdym razie. O, patrz, jednak, jednak jest, no.
Dzień dobry.
Dzień, dzień dobry.
A jak ty pięknie wyglądasz.
No widzisz. O, jest mój Rudolf, kochany!
Tak.
Rudolfie, gdzie ty byłeś?
No. Po paczuszkę, po zakupki i w ogóle i twoje swoje łóżko.
Santa zjechał. <laughs> Kto to jest taki przystojniak tu przed...
<laughs> Zawsze. Zmienił pozycję do pionowej.
Jaki bek!
Poszło. Jak małemu dziecku.
Ty świntuchu, tak ci się odbiło? Ale ty jadłeś rano, teraz nie jadłeś. Gdzie ty byłeś? Byłeś na spacerku.
Tu i tam.
Zmarzłeś? Tak? Tego to po prostu można ubrać we wszystko. O ile mu się nie będzie w łapki plątało, w sensie, wiecie, nie będzie mu zachodziło tutaj, to będzie chodził we wszystkim.
Listki, gałązki.
Dobra, chciałam otworzyć kalendarz adwentowy szybko, zaraz przejdziemy do paczki, paczka z Polski, ale to taka paczka, nie jakieś tam prezenty, o, do góry nogami, tylko, a zresztą zaraz zobaczycie.
Mam ją przynieść, tak? Dobra, dobra.
Tak, możesz ją przynieść.
Okej. Buty zdjąłem, patrz.
Dla mnie. piętnasty. O, coś małego.
Tam tak, tylko.
Yy, znowu Nordic Hydra Purity New Drops. Yy, żelowy, ale to jest chyba krem pod oczy? Drugi już krem pod oczy? Jakiś krem do twarzy jeszcze. Zobaczcie, taka mała próbeczka. Troszkę, jedyne co, jak, jak są te, te wszystkie sera, to mogłyby być w troszeczkę większej pojemności. Yy, ale tak poza tym to jest fajnie. Także to mamy już odhaczone. Na tle choinki zrobiłam tutaj um, za mną... Uh, zaraz wam pokażę. E, tutaj wciąż mi brakuje jeszcze jednego paska. E, może, może dzisiaj albo jutro się po to wybiorę. Tutaj zrobiłam taką małą ozdobę, ale na razie bez żywych gałązek i zastanawiam się, czy po prostu w tym roku nie pójść tak powiedzmy bardziej Żeby to było mniejsze po prostu, tak? Bo nie mogę powiedzieć minimalistycznie, jak mam tyle bombek na choince, tak? E, <laughs> ale no tak troszkę mniej w porównaniu do tego, co było do tej pory. Tak całkiem fajnie, całkiem mi się to podoba. Żeby tutaj też nie było za dużo, nie? Bo jest tutaj choinka, o, to wypada. Tam jest bukiet i tu jeszcze jest taka ozdoba. Jak jeszcze tutaj dołożę, wiecie, tych gałązek, to będzie tego tak dużo. Zaraz wam pokażę. Tutaj zrobiłam, zobaczcie, z tych moich wszystkich ozdób, które w zeszłym roku były na schodach, zrobiłam taki bukiet po prostu. No stwierdziłam, że w tym roku nie będzie tej ozdoby na schodach, mimo tego, że wyjęłam, już, już chciałam, naprawdę chciałam, wyjęłam ten łańcuch i jak go dotknęłam, on, on jest ciężki, te wiecie, takie jakby sztuczne, o to takie, nie? To, co w zeszłym roku było na schodach, to jest ciężkie, to jest sztywne. Ja byłam pewna, że to mi po prostu porysuje schody. No było mi szkoda, bo jednak zawsze wszystko, to owszem można odmalować, ale to się już tak um, wyskubie i będzie brzydkie, tak? Trzeba będzie szpachlować. Nie, to jest niewarte. Mamy tak subtelnie też na schodach, jest y, y, sznur ze światełkami i jest, są takie złote kuleczki, tak jak tutaj. O, i coś takiego tylko zrobiłam. Ewentualnie jakby mi się naprawdę gdzieś tam, wiecie, przykleiło do rączek jakiś ładniejszy, jakieś ładniejsze gałązki, to może jakiś eukaliptus, zobaczymy. A jak nie, to jest na razie tak. To, co miałam, wykorzystałam i mi się podoba. Także tak to wygląda, ten kącik cały. Choinka piękna. I mój Rudolf jak zwykle piękny, który idzie za kilka dni do fryzjera, ale nic mu nie mówcie, bo będzie się bał. Tak? Fryzjer? O, tfu. <laughs> Grzywka. No nie mówcie mu nic, a tu krzyknęła mu po prostu prosto, prosto w twarz, tak? Co ty? Teraz patrzcie na to. Morris, on tam...
Czekaj, ty.
Bo mu rączkę pokazuje. To jest jak ten, jak rącz, rączka z Adamsów.
Rączka. Mhm.
A, on zawsze na nią ścieka, teraz go Jurek, teraz go Jurek rozprasza.
Oni to po nas opakowali, ja tak myślę.
Tak wygląda, pięknie. Ojejku. Wyjęłam tą paczkę, ale źle ją, w sensie rozpakowałam, ale źle ją otworzyłam i taki dziwny ten, dziwny kąt. Ale słuchajcie, e, to nie jest paczka, wiecie, taka, że jakby jej celem było, były te zakupy, nie? Tylko po prostu musieliśmy coś innego zamówić. I, e, no i przy okazji ja sobie pomyślałam, bo pokończyły mi się wszystkie płyny, chociaż gdzieś tam e, mówiłam ostatnio proszki, pokazywałam nawet w zakupach, że kupiłam płyn.
Zobacz, co on robi.
Problem... Problem jest taki y, dla mnie, że tutaj nie wiem, ojejku, jak ci odbija zegarek akurat prosto w moje oczy.
Co ty mówisz?
No, stoisz pod światełkiem, e, że tutaj nie ma proszków.
Dobra.
E, albo są jakieś tam dwa.
No są, no, tylko...
Jest po prostu beznadzieja pod tym względem. A my jesteśmy przyzwyczajeni, wiecie, do tych dobrych proszków, albo nieraz i niemieckie jakieś tam mamy w tych, no bo są takie sklepy. Nie ma, po prostu nie ma. Tutaj, a to co jest, to jest lipa. Owszem, e, używam, e, ja nie lubię kapsułek, e, używam jakichś tam płynów, ale No, stwierdziłam, skoro jest ta paczka, no to ona i tak musi przyjechać za tą samą cenę, więc po prostu sobie kupiłam proszki. Tak, co kura domowa kupuje. Persil do białego. Ale to pachnie.
No.
E, wzięłam trzy, bo to już był taki maks wagowy. Persil do koloru, takie małe. Ale to tak czy siak, to przecież to... Znaczy takie małe, takie średnie, nie?
Dwa i pół kilo to nie jest taki mały, no.
A. E, I Ariel. To się zmieściło. Także bosko, bosko wzięłam jeszcze oczywiście. Wzięłam dwa płyny Cocolino. Bo za Cocolino zapłaciłam... E, na promocji go wzięłam, zapłaciłam osiemnaście, nie. E, czyli on kosztował osiemnaście min... czternaście chyba złotych? A tutaj to jest chyba ten większy. A tutaj kiedyś owszem kupiłam, ale on kosztował chyba pięć funtów.
A, a czternaście złotych to jest dwa funty, dwa z groszem.
No, pięć czy ponad pięć, ale za ten mniejszy.
No.
Także no dobra, mamy dwa, będzie trochę... Yy, no, no trochę wystarczy, nie?
Kokolino.
Także superancko.
Kotek się patrzy.
Ach, i co jeszcze mam? Właśnie, bo to też mi się kończy. Ej! Isana, słuchajcie, ten olejek, to jest olejek yy, pod prysznic, ale to jest najlepsze, co może być do mycia gąbek. Naprawdę, do mycia w sensie tych wszystkich pędzli, gąbeczek.
Jajeczku.
Jajeczko. Kiedyś powiedziałam do Jurka, Jurku, umarło mi jajeczko.
Wow.
W sensie, że, że już takie było brudne. E, o, jeszcze zimny taki, dlatego się zrobił taki mętny. Mam e, chyba trzy sztuki, bo tylko tyle było w sklepie. No i wzięłam oczywiście mój ulubiony, bo tego tutaj nie ma, a mam jeszcze chyba jeden tylko. Oliwka, e, to nie olejek, tylko oliwka pielęgnacyjna, ja tego używam.
No.
Ach, to Jurek nienawidzi tego zapachu, ale to tak działa na moje włosy, po prostu to jest najlepszy lek na całe zło na włosy. Super, też mam trzy sztuki i tutaj jeszcze widzę, uwielbiam to, nie ma lepszego tuńczyka, Rio Mare. Ale to jest, to nie jest taki polski, to jest włoski.
Wygląda jak dla kota.
Wygląda jak dla kota, tak, to jest też taka puszeczka, najlepszy z Włoch, w ogóle smak.
To też ze źródła, tak?
Tak, no bo wiesz, mogę tutaj kupić, ja porównywałam, w ogóle jest, ja nie wiem jak to jest możliwe, ale jest w ogóle inny smak.
No, oczywiście. Może wiesz.
No, także słuchajcie, jeszcze jedna paczka niespodzianka, mój mąż był na zakupach i mówi do mnie, zobacz. Ogromną siatę plastikową.
No ta szata po prostu taka przydatna.
No, a taka wielka.
Wszystko się zmieściło.
Z Neptuna, zobaczcie, wszystkie te do tej pory, jakie mieliśmy, takie brązowe, a te olbrzymie.
<laughs> To jest olbrzymie, naprawdę.
Ale niestety nie da się ich kupić, oni je dodają do zakupów i jak zamawiacie online, to też do, dorzucają.
Jak ja bym tam pojechał poprosił, to by mi dali.
Ty to tak, ty masz takiego czarusia.
Obiadki przepyszne, naprawdę tutaj w Anglii powiem wam, że jak ktoś ma jakiś problem na przykład z gotowaniem czy coś, to jest naprawdę dobre. Jak poczytacie skład, tam jest wszystko zdrowe.
Pyszne.
W tym, tam nie ma nic takiego.
To taki chleb biały kupiłaś, fuj.
Cio?
Chleb taki biały.
To jest normalny chlebek.
No tak, no.
Dobry chleb jest, no.
Krokiety.
Krokieciki z mięskiem.
A Jurek w ogóle y, nic mu nie mówiłam, nie? Żeby pojechał na jakiekolwiek zakupy, także to, to, to na co on wpadł, to to kupił.
Tak, no.
Czyli standard to, co my zawsze kupujemy. Ale co też zechciał?
Nie daj się, tylko zaproponowałaś.
Zachciało mu się tak, no powiedziałam, a może by tak rosół. No więc mamy, czy to jest kurczak kukurydziany.
No pewnie. Kukurydziane.
Bardzo dobry, z niego taki fajny żółty rosół wychodzi. Oczywiście natka pietruszki, marchewkę mam, więc por, seler, boż.
Był najmniejszy. To był wszystkie inne selery. To wziąłem jedno, ale dali mi do ilości zakupów, powiedzieli, że jeszcze pan może dwa selery brać. No to wziąłem jeszcze dwa.
Serio?
Trufle i jakieś tam, no.
Człowieku.
No to dla ciebie, ki dla ciebie, kicze, no.
To jest kochany mąż, nie? No, nie, no. A te to co to? Trufle z wawelem.
No wziąłem, żeby było jakieś urozmaicenie, no.
Uuu. Trufle. Tutaj widzę kiełbasę, widzę e, e, piersi, tak?
Tak, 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 tak.
Widzę e, wędlinę, to jakieś mięso, co to?
To jest u nas schabowe. Tam się jutro zrobię. Ja je sklepię i ten usmażę, no. Ziemniaczki schabowy, tradycyjny obiad.
Dobra.
No, naprawdę.
Śliwka!
<laughs> Wystarczy? Nie.
Wystarczy. Ale to są oszukane śliwki.
Czemu?
One kiedyś były takie duże, napompowane, a to już jest drugi raz z tego samego.
Nie, one były inaczej zawijane. To jest...
Nie, nie, ona jest po prostu, ta już w ogóle jest maciupeńka, a kiedyś były naprawdę duże, zauważyłam to już kiedyś kupiłam sama i dosłownie połowa tego, co była kiedyś, także oszustwo niestety, a cena ta sama.
A cena ta sama.
Na wszystkim oszczędzają, ceny podnoszą, a zmniejszają najmniejszy seler, no będzie, będzie rosół.
To jest najmniejszy seler. Pietruszki były mikroskopijne, to wziąłem pięć.
I węzeł ustrzycki, oczywiście wiedziałam, że Jurek kupuje, tu jeszcze jakieś wędliny są i tyle.
Tak jest.
Także moi drodzy, ja to szybciutko.
Wziąłem Edama Ryckiego z dziurami.
Ty robisz... Dobrze. E, Rycki. <laughs> Ty robisz e, siadanie, na szybko coś zjemy i jedziemy do e, ogrodniczego, ale do takiego, w którym jeszcze nie byliśmy.
Edam Rycki. Ja wcale nie chciałem, ale niestety zostałem zmuszony.
Potem cię zawiozę do chłopaków i pojedziesz sobie na grilla. I potem cię e, przywiozę.
Dobrze. Odbiorę, odbierę.
Dobra? Jedziemy, zobaczymy, co tam jest.
Dobrze. Chodźmy.
Aaaa! No i było tak na dnie pudła przykryte, coś się zawinęło w te... Nieważne, no nie widziałam po prostu. Tam są jeszcze y, dwie rzeczy. E, zrobiłam sobie prezent na urodziny. Zaszalałam. Zamówiłam sobie y, bardzo polecane y, serum z firmy Skin Solutions. To jest A Q, A Q, A Q, A Q Skin Solutions. <clears throat> Nie było tanie, ale ym, bo miałam ten dziesięć procent kod. Jest to serum zmniejszające widoczność zmarszczek oraz poprawiające gęstość skóry. E, podobno jest to po prostu sztos nad sztosy. E, I podobno w ogóle e, zabieg, jak na przykład robicie e, dermapen e, z, o Boże, jak to się nazywa? E, Jak to się nazywa? Składniki... To nie są... Ojejku, to taka mądra nazwa. Jak to się nazywa?
Ale co?
No poczekaj, muszę to znaleźć teraz.
Coś robi, czy...
Tak, właśnie, to jest, to jest w ogóle innowacja. Ale takie mądre słowo też mi wypadło ze mnie. Czynniki wzrostu! O! Z czynnikami wzrostu!
<laughs>
O właśnie. Przypomniałam sobie, nawet wzięłam tylko telefon do ręki, od razu mi się przypomniało. Jest to serum właśnie z czynnikami wzrostu. E, jest jeszcze takie specjalne właśnie do zabiegów. Podobno jest mega i działa, uspokaja, w ogóle na wszystko działa. I dziewczyna, której ufam i z której poleceń korzystam od dawna i jestem mega zadowolona.
Nawet na ból.
Wszystko, co ona poleca, jest naprawdę super, mi się sprawdziło. No dla mnie jest po prostu magikiem i ona właśnie to polecała i ja tak do tego cmokałam, ale to w Polsce i tak jest taniej niż tutaj i to o połowę. Także zamówiłam sobie, moi drodzy. Tak to chciałam powiedzieć, a Ku bardzo się cieszy. Trochę za późno wyszłam, bo nie widać i słońce już liznęło, ale zobaczcie, tutaj wszędzie jest biało. Jeszcze wcześniej, tutaj też ziemia jest biała, ale wcześniej te kwiaty też wszystkie były. A teraz, wiecie, już tak troszkę słońce na nie, promienie na nie padają. Także no, śmiesznie, co? <laughs> Jeszcze tak nie było, naprawdę. Część świąteczna. Oj, tam coś jest. To nic. Jest trochę złotych ozdób i czerwonych. Ojejku. Zobacz na te buty z psami w środku. O, piesek wyszedł. A tutaj jakie ładne. Jaki cute, jaki słodziaczek. Jeżyk z takim brzuszkiem. Ojejku, Morris tak siada. O, teraz go widać. Morris tak siada. Jak taka ciapka. Jak chce, żeby go podrapać po brzuszku. dziesięć funtów. Dziewczynka oglądała bajkę i chyba coś ją przestraszyło, płacze tam za nami. Widzisz to?
Mhm.
To jest kot, złoty kot. Wygląda jak taki zrobiony z balonów, co na tych wszystkich, wiesz, jakichś festiwalach robią.
Mhm.
No, znowu ta sama firma Gisela. Dlatego takie ładne ozdoby. Co to jest? <laughs> Jurek ogląda bajkę. Tam jest bajka. Coś mi aparat nie chce ostrości łapać. Merry Christmas. Śmieszne. To już widziałam. Pink. Mamy takie tylko różowe. To jest też ładne. Jest za nami rodzinka z dziećmi. Muszę wam powiedzieć, że uwielbiam, uwielbiam małe dzieci, które mówią po angielsku. To jest tak słodkie. Tylko niech mówią po angielsku, nie? W sensie sposób, w jaki mówią. Daddy jest tak słodki.
O, złoto. Gdzie? O tam, to liski.
Liseły to są. Liseły.
Kotki są tutaj, zobacz. Czy to też jest jakiś taki lisek? Nie zidentyfikowano, ale no coś takiego.
Lisek chyba, no.
O, ten stojący. No to on i ona.
Liski, no.
Takie liski. A tutaj jest jakaś sowa. Podzielone tematycznie. Tam były złoto-czerwone, a tutaj białe, srebrne.
I błękit.
Patrz, jaki ładny. Ale to mi się nie podoba. A to jest jako taka baza. To mi się kojarzy z takimi choinkami dwadzieścia lat temu, jak były u nas w domu. Co to tak leci? O, tutaj patrz, jaka fontanna. Widzisz ten? <laughs> Ten fajny.
Kulik. Liseł.
O nie, noga mu się zbiła.
To jest żureł jest.
Tak, tylko że nie ma nóżki, ten ma nóżkę. O nie. <laughs>
Nie.
Jaki łuk. Przejście? Zahaczę? Zahaczę głową. <laughs> Tam jest jeszcze część na zewnątrz. Oj.
Pęknięty jeż.
Pęknięty jeszcze. <laughs> O, tak. O, aż nie wiem, bo nie patrzę w aparat. Jurek mam.
Kuń na biegunę?
Piękny.
To nie jest z drzewa.
Taki suchutki, co? Weźmiemy go.
Koń. No koń na biegunę. Tu masz takie nowe.
W ogóle tutaj są ładne. O, ten też jest ładny.
Patrz,
A jakie fajne te niebieskie dodatki. Nie? To jest taka na świeczkę. O, tak, ozdoba. Coś huczy bardzo. Ale to jest ładne. E, troszeczkę jest ciemniejsze niż w kamerze, bo widzę, że kamera podbiła. Ale może by tak coś takiego, to by do naszej wyspy, chociaż nie, kolejny kolor na choince. To już co za dużo. Ale zobaczcie, jaka ładna jest. Złoto, granatowa. Fajnie to wygląda, bardzo ciekawe. Tutaj takie dodatki. Kwiatuszki wkładane. Bardzo ciekawe.
Ty co, utknęłaś tej?
Mi się podoba.
Którą?
Podoba, ale super.
<laughs>
Ale y, już nie chcę chyba dodawać kolejnego koloru, ale tą wezmę.
Bombkę.
dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. I to też jest ta Gisela.
Mhm.
Już mam ich kilka. Chciałam złoto, no to miałam złoto. Ale drugiej nie widzę takiej. Patrz, jaka tutaj jest.
Foka.
Z konfetti. Ale to się słabo się przemieszcza. Śmieszne, co?
Ty jak kupisz balon z konfetti, bez sensu to jest, bo tego konfetti w ogóle nie ruszyć tak. Balon po prostu wisi, a konfetti wygląda, jakby było na dnie.
Ale już można cenę podbić, nie? Bo jest balans konfetti.
Mm. Mm. Koszyk ci przyniosłem, bo widzę, że będzie ci potrzebny.
Tak, zobacz, właśnie teraz zobaczyłem tą. Patrz, wygląda jak ten. O, już mam wszędzie brokat.
Mhm. <laughs> Pięknie. Jedno na jedno ucho, drugie na drugie ucho i masz zrobić za choinkę.
Dobra, czekaj, krzywo to jakoś widać. Ale ona jest taka trochę przekoszona. Bo ona jest taka miękka w ogóle. Ojejku! Jaki powóz! I tutaj są moje kolory. Moje kolory, ja. Jarek, nowy but do tego, do kolekcji.
Proszę?
Zamszowy but do kolekcji.
Mhm.
To śmieszne.
Chodź tu rozumiem.
Tak. <laughs>
Patrz, bombki z dziurą.
Tak. Bombki z dziurą. A to taka dziura na, na przestrzeń. Ping, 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 ping. Tak się właśnie zbija bombki. To bardzo ładne.
Tu masz taki ten.
Uuu, hello. Taka pudrowo, jakby różowa, delikatna baza i do tego złote. Mhm. Tylko nie wiem, w jakim wieku był wykonawca, jak malował te.
Klatki.
<laughs> Chyba grzane wino poszło. Było grane. Taka tradycyjna ta choinka, nie? Trochę krzywa. Ale ładne ma kolory. Złote i takie intensywne czerwone. O, to wzięliśmy. Patrz, jakie tu ma ozdoby pozawieszane. Też takie miotełki.
New. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year is just gonna
Droga taka. O, jedzie samochód. Akurat teraz. Ale akurat było widać, że wąsko, nie? Ale co tu jest? Zamarznięte wszystko. Ależ tu jest widok! Ale to jest taki widok przez tą pogodę. Zobaczcie, jest mroźno. Tam widać, że jest oszronione, bo w cieniu. I kto tutaj jest? Moi przyjaciele.
A co tam leży na górze, mnie ciekawi. O, tam. Czy to są kucyki? Jakie mają derki? Czy to są alpaki tam? Chyba kucyki. Czy mi trzeba okulary? Czy... Nie wiem. Ale nadal nie widzę. Kucyki. A po drugiej stronie są baranki, ale tam jest farma i tam nie mogę wejść. Mamy. Uh! Mamy gwiazdę. Mhm. Także zaraz tutaj zamienię na wyspie tą paproć po, po, gdzieś na górę pewnie, do sypialni. Ona tam też wcześniej była, z pół roku tam stała, potem ją zniosłam tutaj. E, I w taką szarą doniczkę włożę. Nie chciałam tej wyższej, była taka, były takie, wiecie, jeszcze wyższe, ale wydawało mi się, że to... Tylko że to jest bardzo trujące dla zwierząt, także jak macie, to uważajcie, albo nie kupujcie, jeżeli macie zwierzęta, które, wiecie, lubią na przykład gryźć kwiatki. Moja co jak co, ale kwiatków nie gryzie. E, I w ogóle będzie to stało tutaj na wyspie, także ona się tym w ogóle nie będzie interesowała. E, światło mi zgasło znowu. Zobaczcie, co kupiliśmy. Wszystko złote. Warto było poczekać, myślę. Kupiliśmy kilka takich złotych ozdób, e, karuzelę. Taką wzięłam tylko jedną. W sumie nie wiem dlaczego, ale trzy dziewięćdziesiąt dziewięć to kosztowało i to była najdroższa e, z tych ozdób, które kupiliśmy. Mieliśmy oczywiście konia na biegunach, dwa. Wszystkie, wszystkie chyba pozostałe wzięłam w kompletach, tak? Parki, po dwie. E, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie kosztują piękne, nie? Taki szczuplutki ten koniczek. Ładne, też gdzieś tam zaraz wcisnę w tą choinkę. E, no i wzięłam kilka bombek. Te się podobały, nie, czekajcie, nie te. Te mi się podobały, bo są z takimi jakby perełkami. Ta kosztowała też dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. To też mamy takie dwie. Te się podobały Jurkowi. Ta kosztowała też dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, taka przezroczysta i tylko paski. Ona na choince wygląda, bo tutaj jest taka w sumie spokojna, taka powiedziałabym, że zwykła, ale na choince wyglądała bardzo fajnie, bardzo fajny efekt dawała. Te kosztowały trzy dziewięćdziesiąt dziewięć w takie jakby, nie wiem, jakieś takie liście, niby choinki, też złote, to najważniejsze. Także zaraz dopełnię, będę miała ten swój upragniony złoty kolor na choince. I jeszcze, o, te już były po jeden dziewięćdziesiąt dziewięć i te są takie, wiecie, odporne na kotecki, nic się nie zbije. To takie mam też dwie, ta następna. Sporo, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, tak? E, dwie takie, te są bardzo podobne do siebie, nie? Takie i takie. To troszkę większe, też trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I tyle wzięliśmy, także ja zaraz to zawieszę na choineczkę. Zimno mi jakoś, muszę chyba włączyć ogrzewanie.
La da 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 oh oh oh.
La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased.
Obcinam to.
But this is my favorite holiday.
A ty co robisz? Hmm? Przeszkadzasz mi. Tak troszkę.
'Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill.
Ej.
Isn't this how it's
Czekaj, czekaj, chciałabym to przeciąć na pół.
making our Christmas memories?
Kota.
Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everything else. Isn't this how it's supposed to be?
Idź. Masz.
Making our Christmas memories.
Kocie, co ty robisz? Dasz mi to przeciąć? Przepraszam, księżną.
Da, da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you.
Jest i ona, ukończona, moje arcydzieło. Bardzo, bardzo, bardzo mi się poda- podoba. Tutaj dodałam jeszcze troszeczkę tego materiału i tutaj e, na dole też taki szeroki pasek i naprawdę mi się podoba. Jest piękna. Chyba, chyba taką właśnie chciałam. Dobrze się czuję, jak na nią patrzę, naprawdę. Jest taka ciepła, jest bardzo bogata, dużo jest wszystkiego. Taka mi się podobała. Tak sobie wymarzyłam. Jest fajna, naprawdę. Wszystko jest moim zdaniem idealne. Teraz z tymi złotymi, z taką większą ilością tych złotych w kilku miejscach. Tutaj, tam, tu, tu, wszędzie, naprawdę. Dodałam też kilka tych gałązek, e, trzy w sumie chyba, z takimi szyszeczkami. One też pięknie są e, obsypane jakby brokatem. Tutaj będzie może widać, ten brokat to jest wszędzie. E, no naprawdę, różne rzeczy, ale bardzo ładna, bardzo. Naprawdę bogata, różowo-złoto-biała. Kuna, ty wiesz o tym, że choinka to świętość i nie można jej zaczepiać. Możesz ją wąchać i pacać noskiem. Ej, czy ty właśnie próbowałaś ją ugryźć? Tak na moich oczach. Połóż się pod nią, tak. Bo jak, jak zbijesz którąś bombkę, to ci powiesimy zamiast tej bombki. Nikt nie słyszał. No, tak, piękna.
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing Hold you close, forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
Malutka zmiana, ale yy, zamieniłam po prostu kwiatki. Teraz na ten czas świąteczny będzie tutaj gwiazda stała. Taka nie za wielka, ale w ciepłym czerwonym kolorze. No i mój krasnal, który pasuje do wyspy. Także tak będzie.